Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dziś odcinek z lodu? Nie, mam dla was coś lepszego. Zabieram was w podróż po małych rzeczkach, po różnego rodzaju kanałach, po Odrze, po Wiśle i tak dalej, po takich rzekach, które jeszcze nie są zamarznięte i w nich pływają klenie. A jak się do nich dobrać? Wymyśliłem sobie nowy patent. Nazwałem to wyhaczone rig. Nie wiem, czy już ktoś takie coś zrobił, czy nie. Po prostu coś ciekawego, czego jeszcze według mnie nie było. Może i faktycznie gdzieś ktoś już na to łowi, ale ja o tym po prostu nie słyszałem. Jak się do tego zabrać, jak to wszystko zrobić, jak to zmontować i jak prowadzić? Kochani, zapraszam Was tylko do subskrypcji kanału i zaczynamy. Moi drodzy, zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle powstała ta metoda. Wiecie z poprzednich wielu moich filmów, że ja klenie bardzo często łowiłem na długi boczny trok. Ale to wszystko się plącze, to wszystko się skręca i tak dalej, jest wiele problemów z tym. I chciałem po prostu tego uniknąć. Jak to zrobić, żeby po prostu odizolować ciężarek od przynęty, a żeby to wszystko w dalszym ciągu fajnie przekazywało brania. Do tego wszystkiego będzie potrzebna nam wędka, która po prostu będzie mega czuła, będzie elektryczna, będziemy wiedzieli o każdym najmniejszym skubnięciu ryby w przynętę i wtedy będziemy mogli to wszystko zaciąć. Jaki sprzęt nam będzie potrzebny? Zacznijmy od tego po prostu, co nam będzie potrzebne do przygotowania całego tego wyhaczone rig. Samo zmontowanie wyhaczone rig jest bardzo proste. Jak się do tego zabrać i jak to wszystko zrobić, żeby to po prostu wszystko grało. Mamy plecionkę. Ja używam akurat 0,10 od Sufixa akurat, to jest 13-splotówka, więc bardzo prosta sprawa. Zakładamy sobie ciężarek, potem przychodzi stoper, tak, i robimy pętlę. Szybką, łatwą, prostą pętlę.
Raz i dwa. Może być duża, może być mała, jeden short. Wszystko teraz staram się robić w dużych rozmiarach, żebyście to wszystko fajnie widzieli, bo nie sztuką jest po prostu pokazać coś, czego po prostu nie będziecie potrafili powtórzyć. Zsuwamy sobie nasz stoperek do węzła. Oczywiście końcówkę upalamy. Końcówkę upalamy. Bierzemy sobie teraz żyłkę. Żyłkę lub fluorokarbon. Ja używam żyłki. Bierzemy sobie długi odcinek żyłki, taki nawet 2 metry. I wiążemy na nim pętlę amortyzacyjną. Składamy na pół, palec do środka i skręcamy. Składając to na pół, robi nam się taka zwijka. Przez tą zwijkę przekładamy oczko i przekładamy to przez naszą pętlę. I już mamy gotowe połączenie. Obcinamy oczywiście końcówkę. I teraz to, co jest bardzo ważne. To, co jest bardzo ważne, to teraz odmierzenie, jaki długi przypon powinniśmy zastosować. Ściągamy ciężarek do samej szczytówki, tak jak teraz mam, do samej szczytówki i odmierzamy długość wędki. Nic więcej, nic mniej. Długość kija, odcinamy żyłkę i wiążemy hak. Hak wiążemy prosto, ale teraz bardzo ważna rzecz. Używamy gumek pływających, więc zastanówcie się, czy ta gumka nie będzie wypływała i po co były te koraliki. A ja wiem, że moje będą wypływały, dlatego zanim przywiążę haczyk, zakładam... A, nie jest to łatwo złapać. Zakładam malutką kuleczkę wolframową.
W ten sposób. I ona jest luźna po prostu na żyłce. Teraz wiążemy haczyk. Szybki węzeł spinningowy, nie ma co się z tym za dużo bawić. Szybki węzeł spinningowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Im więcej razy, im cieńsza żyłka, tym więcej razy przekładamy. Raz i dwa. I zaciągamy całość. Tak. I teraz bierzemy jedną z naszych gumek pływających. Tak. I zakładamy ją na hak. Zaciągamy ją tak, żeby nie było widać o trzpienia i całego oczka haka, żeby to wszystko było fajnie w gumie. I teraz kuleczka, która jest wolno latająca tutaj, o, ona się ustawi blisko, blisko gumy. I teraz przy wyrzucie, co nie jest wcale takie proste, ponieważ ciężarek mamy daleko wysunięty. Rzuty takim zestawem są trudne. Nie będę Was oszukiwał, ponieważ nie jest to metoda dla wszystkich. Jest to metoda, która tak naprawdę, o, jest dosyć efektowna, ale też i dosyć trudna, ponieważ mamy bardzo długi przypon i ciężarek, który jest przy samej szczytówce. Żeby wyrzucić tym, musimy cały zestaw położyć na ziemi. Moi drodzy, zestaw już mamy zmontowany, a gdy mamy zmontowany zestaw, możemy przejść do kolejnej sprawy, czyli jak to wszystko tak naprawdę ma wyglądać i dlaczego właśnie w ten sposób wygląda. Wędka, jakiej będziemy używać, musi być super elektryczna, musi być naprawdę bardzo czuła, ponieważ musimy odizolować uderzenia ciężarka o dno od brań, co nie jest wcale takie proste, z tego powodu, że ten ciężarek jednak będzie pukał po kamieniach i tak dalej. Czym to się różni od O, sobie tylko złapię. Czym to się różni od Karoliny Rig? No bo Karolina Rig hałasuje, bardzo mocno hałasuje i w tym momencie bardzo fajnie wabi okonie, ale już niekoniecznie klenie. Ciężarek, który będzie szedł zostanie wyrzucony na wodę, oprze się po prostu na dnie i w nurcie możemy wypuścić cały zestaw bardzo daleko, nawet i 20 metrów spokojnie możemy wypuścić taką przynętę i ta przynęta będzie sobie lawirowała w nurcie, tak? Będzie ją nosiła woda. Ale możemy też użyć tego na wodzie na przykład stojącej, czy tam na kanale, gdzie nie ma tego prądu. W tym momencie taki zestaw wrzucamy do wody i ciągniemy go delikatnymi ruchami, przesuwając ciężarek i robimy stop. W tym momencie ciężarek się przesuwa, a nasza przynęta lawiruje w toni. Dlatego muszą być właśnie gumki pływające. Te gumy, które są pływające, one będą się utrzymywały w toni, bo jeżeli damy tonącą, to ona nam będzie szła do dna. A ta kuleczka wolframowa jest po to, żeby ta gumka nie była zbyt wysoko, bo też nie zależy nam na tym, żeby ciągnąć cały zestaw w ten sposób. Możemy użyć oczywiście dużo cięższych haczyków, grubszych i tak dalej, ale tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby ten zestaw był delikatny. I teraz ciężarek, który będzie na dnie, a koralik, który będzie sobie tam wędrował, on często będzie przy samym haczyku. Zauważyłem, że bardzo często przy po prostu prowadzeniu on już z daleka jest ciągnięty przy samym haczyku i on umożliwia to, że nasza przynęta nie opada na dno, ani nie wypływa. Ona sobie po prostu lawiruje w toni. Jest to fajnie wszystko odizolowane, a każde branie czuć elegancko z tego powodu, że przez oczko plecionka bardzo fajnie przechodzi. Tylko pamiętajcie, używajcie kijów, które są elektryczne, bo to jest bardzo ważne. Nie może być to żadna wklejanka, ponieważ na wklejance będziemy często mylić drgania szczytówki właśnie z obijaniem kamieni, a nie z braniem. Moi drodzy, wiemy już, jak wykonać zestaw wyhaczony rig, więc już za tydzień pokażę Wam, jak na niego łowić i jakie ryby tak naprawdę można złowić, no bo można naprawdę bardzo fajnie połowić, co Wam już pokazałem w odcinku. Pokażę Wam, jak zarzucać tym zestawem, jak go prowadzić i jak wykorzystywać kilka trików dzięki właśnie temu ciężarkowi przelotowemu, który tam jest zamontowany, więc obserwujcie kanał Wyhaczone, ponieważ, tak jak mówię, za tydzień świetna metoda w dalszym ciągu. Pojedziemy po prostu z tematem troszeczkę dalej. A na tą chwilę zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Cześć!